Ten chyba będzie najlepszy. Podkreśla ci oczy.
Naprawdę?
Dam dwa w cenie jednego.
Wow.
Znowu ty? To twój sklep?
<laughs> Nie. Mojego taty.
Ile?
800 rupii bym poprosiła.
800 rupii?
Okej, dobra, 550.
Nie wierzę. No więc tata często cię tu zostawia?
Nie, pojechał walczyć z buntownikami.
Aha. Dostał wezwanie do wojska.
Nie no, sam się zgłosił.
Serio? Wiesz, ja na jego miejscu nie zostawiłabym cię. No dobra. Tu mamy 300 rupii.
Zróbmy tak. 400 rupii i jeszcze Ganesia.
<laughs> Jest popsuty. Nie ma kła, patrz.
Serio, nie znasz legendy? Słuchaj, Ganesia walczył z Parashuramą przed wrotami ojca.
Tak, bronił honoru ojca, Siwy. I w ten sposób stracił jeden z kłów.
Naprawdę ciekawe.
Tak czy siak, nie sprzedam go. W samą porę. Okej, masz 600 rupii. Reszty nie trzeba.
Zaczekaj! Ej, potrzebujesz przewodnika.
Tak? A ile będzie mnie to kosztować?
<laughs>
Muszę wsiąść do ciężarówki, zanim odjedzie.
A ten twój Ganesia, ile za niego chcesz? Tak serio.
Nie jest na sprzedaż.
அப்பா எப்படி இருக்காரு?
கேட்டதுக்கு நன்றி. ஆனா உடம்பு சரியில்லை.
O, przepraszam. <clears throat>
Co?
Nie gniewaj się. Masz niezłą technikę. Ale Ganesia jest mój. Jasne?
Masz.
Nie dąsaj się, mała.
எனக்கும் தாங்கப்பா.
Nie wolno nam przechodzić przez most. To niebezpieczne.
Słuchaj, mała, dzięki za pomoc. Ale teraz lepiej już zmykaj.
W sklepie mamy łóżko. 300 rupii. Najtaniej w całych Indiach.
A, okej, dziękuję. Transport mi ucieknie.
Ej, nie rób tego. To dranie, buntownicy.
Słuchaj, muszę komuś pomóc, wiesz? Mam pomysł. Jak wrócę, pójdziemy na pizzę. Stoi?
Stoi.
Super. Szlag! A niech to.
Proszę pana, proszę.
O Boże.
Mój tata, jedliśmy lody, a teraz nigdzie go nie ma. Bez niego nie wrócę do domu.
Spokojnie, spokojnie. Co się stało?
Przed chwilą stał tam. A nie, tam jest, tam jest. Dziękuję.
Lekko tu nie mają. Okej, czerwone drzwi. To wszystko? Lepsze to niż nic.